Północ, więzienie polityczno-homoseksualne, południe, <laughs> Rokalonia. Idziemy na południe w takim razie. Teraz! Kasa albo wpierdol. Oluju! Gimper? Nie kurwa, twoja stara. To nie rzucili ci Miszorowi na pożarcie? Jak widać żyjemy. Wiecie co, chodźmy do naszego obozowiska, tam sobie wszystko opowiemy, dobra. A więc ukrywacie się tu przed armią blowów. Czemu po prostu ich nie rozpierdolimy? Mają przewagę liczebną, hajsownicy i JP Armia wciąż są więzieni. W takim razie musimy opracować plan ich odbicia. Nareszcie was znalazłem, gagatki! Zamkniesz ryja, próbujemy rozmawiać. Jak zdołałeś uciec z mojej twierdzy? Jakbyś chociaż raz dobrze zamknął drzwi, to nie miałbyś problemu. Ach, wiedziałem, że o czymś zapomniałem. Frajerze! Nieważne, i tak wszyscy jesteście zgubieni. Wszystkie ziemie YouTubelandii będą moje. Naprzód moje bloły, po zwycięstwo. Wypierdalać bloły. Dobra, manipulacji, udało się. Może i bloły padły w walce, ale nie będziecie w stanie mnie pokonać. Dawaj na solo, kutasiarzu. Napierdalać go, Ignacy, aha, Ignacy leczy, dobra. Bić Roka. Niemożliwe, jak to <laughs> zrobiliście? Pewnie oszukiwaliście. Ale mam jeszcze tajną broń. Tryb ucieczki włączony. Ała, kto tu postawił to drzewo? Nieważne, i tak wkrótce wszyscy zginiecie. Ła! <laughs> Zanim ja zaraz pokażę gniew wieszaka. Gdzie mu spuścić wpierdol w luj.